Jaką tablicę będzie miał.
No właśnie, o to mi chodziło.
No niestety trzeba nabrać wprawy.
A stop klatkę też
Prawy, tak.
Proszę
No
można zrobić?
bardzo.
ale bardzo jest tak.
Jest?
Jest,
Jest.
Jest, no.
RT jak.
Mamy człowieka, który popełnił wykroczenie.
Macie tablicę, tak.
Robimy mu fotę i zrzucamy na ten.
Zdjęcie.
A tam jest zakaz w tym miejscu?
Nie, no.
On stoi chyba na
Znaczy jeszcze
Aha.
zakazie.
nie, bo tam stoi przed znakiem.
To weź wróć Robert, co idzie w tej chwili.
Przed znakiem, bo tam.
Już momencik.
A jak jest wieczorową porą?
Wieczorem jest brunet.
Tak. Ale nie.
Sarbinowa to mamy obserwację. Idziemy w kierunku Dzikowa ulicą Sandomierską, mamy obserwację.
Też jest.
Później idziemy w kierunku tutaj Mickiewicza, też na Piłsudskiego mamy kamerę, która obserwuje. Plac.
No możemy, no to gdzie tam. No chodź, proszę cię.
Inaugurującej start monitoringu miejskiego. Witamy pana prezydenta Norberta Massalego, którego firma współpracowała przy budowie monitoringu. Tradycyjnie, panie prezydencie, prosimy o parę słów.
Znaczy tak, przede wszystkim bardzo chciałem serdecznie podziękować Spółdzielni Mieszkaniowej, Tarnobrzegskiej Spółdzielni Mieszkaniowej za współpracę w firmie Tescom. A otóż tak jak Państwu deklarowałem w pierwszej połowie ubiegłego roku, przeznaczyliśmy w ubiegłorocznym budżecie 300 tysięcy złotych na budowę nowoczesnego systemu monitoringu. Przypomnę, poprzedni, który już w takiej archaicznej technologii funkcjonował, powstał również ze środków przy wsparciu budżetu miasta, ze środków w ramach Miejskiego Programu Profilaktyki i walki z uzależnieniami. W roku 99, 2000 praktycznie te kamery, które funkcjonowały dotychczas na terenie miasta, były swoistymi takimi kulami, które stanowiły, jeśli stanowiły formę prewencji raczej, a nie efektów, które były oczekiwane ze strony policji, Straży Miejskiej, czy też prokuratury rejonowej jako dowód w sprawie rozmaitych incydentów, które niestety, jesteśmy miastem 50-tysięcznym, zdarzały się i pewnie niestety zdarzać się muszą z racji liczby mieszkańców i różnych zjawisk, które towarzyszą takim aglomeracjom miejskim. Cieszę się niezmiernie, że w połowie roku, w okresie wakacyjnym, doszliśmy do porozumienia z zarządem Tarnobrzeskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Spółdzielnia, prowadząc działalność związaną z dystrybucją, dostarczaniem internetu oraz telewizji kablowej, systematycznie rozbudowuje nowoczesne światłowody, linie światłowodowe na terenie miasta i postanowiliśmy podpisać umowę o współpracy na lat 10.
Tak jest.
Na lat 10 i korzystając Z światłowodów należących do Tarnobrzeskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Postanowiliśmy zbudować nowoczesny system monitoringu. W pierwszej wersji, tak jak Państwa informowałem, miał być to monitoring oparty o technologię radiową i przyjęliśmy założenie takie, że tam, gdzie będzie to możliwe, gdzie Tarnobrzeska Spółdzielnia Mieszkaniowa będzie dysponować światłowodami, tam kamery będą obsługiwane poprzez światłowody. No, liczymy, że spółdzielnia mieszkaniowa pokryje całe miasto, aczkolwiek w przypadku części osiedli rolniczych pewnie będzie to trudniejszy proces, czy inaczej rozłożony w czasie i dłużej trwający, gdyż no, spółdzielnia generalnie pokrywa te obszary, gdzie są budynki wielorodzinne, ale nie do końca też. Z racji zmiany technologii, obsługi tego monitoringu, a więc przejścia z radiówki na światłowody, ten proces się wydłużył, więc łącznie 470 tysięcy złotych kosztowało stworzenie tego stanowiska dowodzenia czy obserwacji, które tutaj Państwo dzisiaj, w którym Państwo dzisiaj gościcie. Za tą kwotę udało się zamontować 20 kamer monitorujących w 15 lokalizacjach. Pozostało nam jeszcze 105, panie komendancie, 105 tysięcy oszczędności zgodnie z założeniem i chcemy w drugim kwartale tego roku ogłosić kolejny przetarg i liczymy, zobaczymy, jak pozwolą uwarunkowania rynkowe od 8 do 12 kamer zamontować łącznie tak, żeby na koniec tego roku mieć zamontowanych na terenie miasta około 30 kamer.
30, 32.
30-32 kamer. Wyłoniliśmy firmę w drodze przetargu. Firma Karabela będzie prowadziła obserwację całodobową. Ze spółdzielnią wynegocjowaliśmy bardzo interesującą umowę, która to umowa zakłada, że w pierwszym roku rozruchu monitoringu nie ponosimy żadnych kosztów związanych z obsługą no, po stronie energetycznej, tak bym powiedział, czy za korzystanie. Dopiero w drugim roku ustaliliśmy opłaty ryczałtowe od jednej kamery, od ilości kamer, o tak, w pewnych przedziałach. I cieszę się niezmiernie, że myślę, że ten dzień jest to znaczący z punktu widzenia dbałości o bezpieczeństwo. Powiem szczerze, na etapie montażu, kiedy sam zobaczyłem, jakie możliwości stwarza system monitoringu w mieście, to sam się siebie przestraszyłem troszeczkę, patrząc, że można z monitoringu wyłapać wszelakie kolizje prawne, począwszy od złego parkowania pojazdów, a skończywszy na no to już takie delikatna sfera higieny, dokładnie, ale myślę, że jeden z dziennikarzy pytał mnie, czy to jest ograniczenie wolności.
Dłubanie w nosie.
Myślę, że nie. Myślę, że jest to właściwy kierunek, że szczególnie w weekendy, kiedy zdarzają się, to trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że mamy do czynienia ze zjawiskami wandalizmu, ktoś niszczy, demoluje czy kogoś samochód, czy cudzą własność, czy znak drogowy. Dzisiaj tak naprawdę przy tym pierwszych 20 kamerach jesteśmy w stanie w głównych ciągach komunikacyjnych poprowadzić taką grupę niesfornych osób, obserwując i przekazując sobie z kamery do kamery, jak sobie niektórzy mieszkańcy przemieszczają się i czy po drodze nie łamią przepisów, czy nie łamią prawa.
No. Przemieszczają się.
Z mojej strony tyle. Myślę, że będziemy ten proces kontynuować. Oddaję głos prezesowi spółdzielni.
Ja dodam jeszcze do tego tematu, że niezależnie, jeśli chodzi o współpracę z miastem, jeśli chodzi o monitoring w tych miejscach istotnych dla służb, Straż Miejska, czy też Policja, czy też Urząd Miejski, my jako spółdzielnia również realizujemy w tym roku przy współpracy akurat, bo pan Strojek wygrał przetarg w ramach tych środków unijnych na osiedlu Centrum, w ramach rewitalizacji na osiedlu Centrum zamontujemy w tym roku, powiem szczerze, w tym tylko rejonie aż 23 kamery, czyli też to w jakimś stopniu zwiększy bezpieczeństwo. No tutaj można dyskutować, gdzie są te granice, których nie powinno się przekraczać, jeśli chodzi o monitoring, ale myślę, że dbając o bezpieczeństwo, czy też o komfort zamieszkiwania mieszkańców, bo w ostatnim okresie słyszymy, zresztą sam doświadczyłem tego niefajnego tematu, jakim jest włamanie. Te działania powinniśmy w jakiś sposób prowadzić, również i na osiedla te, nazwijmy, wiejskie. My, tak, Boże, obrażą się ci, którzy mieszkają, osiedla rolnicze, czy te osiedla położone troszkę dalej od centrum. Natomiast my jesteśmy w Mokrzyszowie, teraz również z inwestorem, który realizuje sieć gazową w kierunku osiedla Zakrzów, Wielowieś. Będziemy starać się tam ułożyć swój rurociąg i światłowód położyć, żeby iść w kierunku Zakrzowa i Wielowsi. Także są i plany Miechocina, powiedzmy, także rozwój niezależnie od tego, czy tam są mieszkańcy nasi, traktujemy całą tą sieć telewizji i internetu jako nie tylko związaną z mieszkańcami bloków spółdzielczych, ale jaką działalność gospodarczą, która ma to całe środowisko w jakiś sposób też integrować i informacje, żeby docierały nie tylko do bloków spółdzielczych.
Na terenie miasta to jest zaczątek tego, co zaplanowaliśmy w zeszłym roku. Docelowo ma być 53 kamery, jeżeli środki finansowe pozwolą. W tym roku, jak prezydent wspomniał, 30-32 kamery. Założenie było takie, żeby umiejscowić te kamery w miejscach, gdzie dochodziło do największych dewastacji i zakłóceń porządku publicznego. Dlatego te kamery pojawiły się na ciągu w kierunku osiedla Dzików, w kierunku osiedla Serbinów i w kierunku osiedla tu na ulicy Kopernika, licząc od placu Bartosza Głowackiego. Myślę, że umiejscowienie tych kamer pozwoli nam wyłapać akty wandalizmu, łącznie z ujawnieniem sprawców i szybkim Egzekwowaniem przepisów prawa w miejscach publicznych. Tutaj nawiązała Straż Miejska współpracę z Komendą Miejską Policji w Tarnobrzegu. Stworzony został algorytm współpracy. Podzieliliśmy zadania, które będziemy realizować wspólnie na rzecz podniesienia bezpieczeństwa mieszkańców na terenie Tarnobrzega. I myślę, że to już w krótkim czasie przełoży się na właśnie zwiększenie wykrywalności i poprawę bezpieczeństwa mieszkańców, poczucia bezpieczeństwa na terenie Tarnobrzega.
I bezpłatnie to pomieszczenie będzie przeznaczone do monitorowania całego systemu monitoringu miejskiego. Osoba obsługująca monitoring jest w stałym kontakcie telefonicznym również. Myślę, że tu pan Jan Strojek, prezentując możliwości techniczne, opowie, jest możliwość przerzucenia obrazu, sytuacji czy zagadnienia, zjawiska na monitor bezpośrednio znajdujący się w dyżurce Komendy Miejskiej Policji.
Można praktycznie kręcić nią 180 stopni i regulować zoomem, ale niezależnie od tego zawsze można tą klatkę zgrać i sczytać ją powiedzmy w danym momencie.
Mhm.
W tych pięciu lokalizacjach, gdzie są kamery,
Piłsudskiego.
Nie, to jest Plac Górnika.
Wyszyńskiego, Sandona.
Tak, tak.
Aha, tutaj.
Tutaj mamy możliwość prześledzenia grupy, jeżeli pojawia nam się ktoś na monitorze i idzie w kierunku właśnie Dzikowa, to śledzimy ją do momentu, aż dojdzie tutaj do muru i z kolei później dalej tą samą grupę możemy śledzić na nas.
Aha. No i Robert, i my musimy tutaj też zmienić lokalizację naszej kamery, bo tu mamy też swoją kamerę i bez sensu, żeby dwie były w tym samym miejscu.
Mhm. I przechodzi tutaj płynnie, tutaj mamy rejon właśnie Shella i przechodzimy, śledzimy, jak ta grupa się przesuwa w kierunku osiedla.
Okej. Szela.
Istotną rzeczą to, co wcześniej wspominałem, przepraszam, w momencie, kiedy mamy jakieś zgłoszenie odnośnie nawet parkującego pojazdu, to nie musimy, dyżurny wtedy ocenia, czy jest potrzeba, żeby w danej chwili patrol udał się na wskazane miejsce, czy wystarczy wziąć, tak jak wcześniej pokazywałem, powiedzmy, jest pojazd
O! Nie ma.
na zakazie i sprawdzamy sobie,
No, stoi.
Stoi.
No, sprawdźmy numer rejestracji.
tak.
Ale tego dzisiaj darujmy im. Dzisiaj taryfa ulgowa, bo jest święto.
Ja przepraszam, nie jestem jeszcze <laughs> biegły w
Biegły.
Niech sobie posypie
obsłudze.
W ruszaniu myszką.
popiołem.
Tak.
Dzisiaj taryfa ulgowa.
Dzisiaj upomnienie, Robert, upomnienie.
Tak, ale...
Ja na Sandomierskiej obserwowałem vis-a-vis na zakazie naprzeciwko posesji pana Jana, że sobie tam ktoś stał.
Ja tam często, nie, to ja stoję tam na tym.
I mamy pojazd, mamy numer rejestracyjny, wystarczy spisać.
O, mamy, no idealnie. Ale <laughs>
O, ale pan wie o tym, że jest obserwowany i ucieka.
Wystarczy spisać ten, już włącza kierunkowski, nie, awarię mamy włączyć.
Nie, awaryjne, no to pani chyba siedzi.
A.
Także
Pani.
Pani siedzi.
Ale awaryjne, bo mąż z tobołami na zakupach.
na zakupy. W każdym bądź razie robimy fotografię, wpisujemy do systemu i na tej podstawie po ustaleniu właściciela pojazdu wysyłamy wezwanie.
No jakość jest bardzo ładna.
Także pod tym względem tutaj, mówię, jest możliwość podejmowania.
Dobra. Ale widać różnicę między tymi dwójkami jednak a piątką,
Tak.
Nie no, oczywiście, no to praw fizyki się oszukać nie da.
Jasiu, nie? Jest.
Kamera, która ma 5
Jest idealnie.
Także
No ale weź teraz gdzieś indziej zróbmy, no masz teraz ty, Targowa, Dom Rzemiosła, jak to się mówi.
megapikseli ma
targowo.
2 megapiksele i druga jest kamera stacjonarna, która ma 5 megapikseli.
Patrzymy tak, to jest to.
Krakowskie 9, to była już. I ta jest druga. Mhm.
To jest na bloku umiejscowiona.
Tak, tak. To jest na 15.
Tak. I tutaj mamy też właśnie możliwość.
Aha, tutaj mamy, aha. Ale duży jednak kąt widzenia jest tak.
180 stopni.
No sporo, tak, to jest.
Znaczy to.
I tutaj też sytuacja taka, jeżeli mamy jakieś zdarzenie, powiedzmy wieczorem, grupę kręcącą się obok samochodów, podjeżdżamy, mamy praktycznie spisany samochód, jeżeli został uszkodzony, to mamy pojazd uszkodzony, mamy grupę, która jakieś zainteresowanie objawia pojazdem, bądź wracając uszkadza pojazd, wtedy, mówię, dyżurny może śledzić, możemy z tego punktu obserwować, w którym miejsce ta grupa się przemieszcza, czy idzie w kierunku Kopernika, czy idzie w kierunku Serbinowa.
A tu były problemy z reguły. Tu jest te samochody.
Tutaj dyżurny operacyjny na tym stanowisku może każdorazowo informować i obserwować, dokąd osoby się przemieszczają.
To cały czas jest tworzony zapis i cały czas obraz jest rejestrowany równolegle z wszystkich kamer
Tak, ze wszystkich kamer.
Te dane będą przechowywane ile czasu?
jednocześnie i zawsze
60 dni, zgodnie z rozporządzeniem ministra spraw wewnętrznych i administracji, do 60 dni i po 60 dniu automatycznie dane zostają kasowane.
nadpisywane są nowymi wartościami.
Kamer na skrzyżowaniach i punkty przy stadionie ulica Kochanowskiego i Słowackiego, wyjście ze stadionu, później ulica 1 Maja Waryńskiego w kierunku Tapimy i osiedla przy Wiśle, dwa skrzyżowania Sienkiewicza, Sikorskiego i Kopernika Wyspiańskiego, które będą już też monitorować osoby, które już w dalszej odległości od placu Bartosza się przemieszczają.
Skrzyżowania. Tak.
Docelowo, jak wspomniałem, 53 kamery, które będą wchodzić głębiej w Tarnobrzeg.
Założenie jest takie, że ostatnie kamery mają zamykać miasto pod kątem ruchu kołowego, czyli w momencie, jeżeli mamy zdarzenie związane z kradzieżą, włamaniem, rozbojem na terenie Tarnobrzega, a przyjeżdżają tak zwane grupy na, w cudzysłowie, gościnne występy, to grupa dochodzeniowo-śledcza Komendy Miejskiej Policji, analizując materiał, przeglądając pojazdy, które wjeżdżały i wyjeżdżały na teren Tarnobrzega, będą mogły wytypować potencjalnych sprawców zdarzeń.
Gościnne występy.
I to jest o tyle istotne, że materiał dowodowy będzie pozwalał ustalać, jakie pojazdy pojawiały się na terenie miasta, szczególnie w porze wieczorowo-nocnej, bo wiadomo, że do tych najcięższych zdarzeń dochodzi właśnie w godzinach nocnych. I wtedy popołudniowych i nocnych.
Popołudniowych też już.
Także tutaj ten materiał będzie naprawdę dobrym narzędziem do walki z przestępczością i chuligaństwem na terenie Tarnobrzega.
Jak jest ciemno przede wszystkim.
Przejmuje przystanki MKS-owe. Mamy możliwość prześledzenia, kto z tych przystanków będzie korzystał.
Mhm. Korzysta.
Korzystam.
Czy mają osoby podpisane umowy na korzystanie, czy trzymają się rozkładu, bo to też istotne jest w momencie, kiedy osoby o piękne wykroczenie właśnie pan podwójną ciągłą sobie przekroczył, wyjechał. Mamy wtedy możliwość
Radzę dzisiaj uważać.
Od dzisiaj.
Od dzisiaj przestrzegać przepisy.
reagowanie na skargi mieszkańców, którzy często mówią o tym, że na przykład rozkłady nie są przestrzegane, że na przykład MKS się skarży, że klienci są podbierani poprzez nieuczciwych przewoźników.
Mówię to do siebie przede wszystkim. No, jest to problem.
Także to też jest materiał, szczególnie w tych miejscach, gdzie znajdują się przystanki MKS-owe.
Nie no, tak ciekawe.
Także system
Znaczy utarło się przekonanie, że monitoring to jest kwestia wybryków chuligańskich, ale tak naprawdę to jest tak jak z tym systemem orientacji przestrzennej, tym GIS-em wprowadzonym, gdzie tak naprawdę on daje wszechstronną możliwość patrzenia umów, dzierżaw.
Nie. Przez niesamowite.
zajęcia miejsc, czy spółdzielni, czy miejskich pod handel bez zezwolenia, umieszczenie plakatów, ogłoszeń, wszelkie sprawy właśnie związane z codziennym bytowaniem na terenie miasta.
No nie, no wiele jest takich.